Masz dość ciągłego przestrajania radia w aucie? Znowu szukasz ulubionej stacji w trakcie jazdy? To już koniec. Pokażę Ci, jak szybko i prosto zaprogramować radio w Twoim samochodzie, byś zawsze słuchał tego, co lubisz. Zacznijmy. Po pierwsze, wykorzystaj funkcję automatycznego skanowania. Większość nowoczesnych radiów ma przycisk Autoscan, Seek lub podobny. Jedno naciśnięcie i Twoje radio samo przeskanuje dostępne częstotliwości, a następnie zapisze je w pamięci. Zazwyczaj trafiają na pierwsze wolne sloty. Genialne w swojej prostocie, prawda? Jeśli wolisz precyzję, skorzystaj z ręcznego wyszukiwania. Włącz radio, znajdź swoją ulubioną stację ręcznie za pomocą pokrętła lub przycisków Tune. Kiedy już ją masz, po prostu przytrzymaj przez 2-3 sekundy jeden z przycisków pamięci z cyfrą od jedynki do szóstki. Radio wyda sygnał i gotowe. Stacja jest zapisana. Pamiętaj, że masz często kilka banków pamięci, na przykład FM1, FM2 czy nawet AM, więc możesz zapisać naprawdę sporo stacji. Po trzecie, nie zapominaj o instrukcji obsługi. Każde auto, każde radio jest nieco inne. Jeśli masz wątpliwości, zajrzyj do papierowej instrukcji lub poszukaj jej online. To skarbnica wiedzy, która rozwieje każdą Twoją wątpliwość. I na koniec upewnij się, że masz włączoną funkcję RDS, czyli Radio Data System. Dzięki niej radio samo będzie śledzić i przełączać się na mocniejszy sygnał Twojej ulubionej stacji, gdy będziesz się przemieszczać. Koniec z szumami i szukaniem tej samej stacji na innej częstotliwości. Po prostu wygoda. Teraz już wiesz, jak szybko zaprogramować radio i cieszyć się ulubioną muzyką bez przerw. Jeśli ten poradnik Ci pomógł, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał po więcej takich praktycznych trików. A teraz krótka autopromocja. Jeśli ten film Ci pomógł, to bardzo proszę, zajrzyj do mojego sklepu enimo.net. Znajdziesz tam tanie i praktyczne akcesoria i gadżety do Twojego auta, które są też fajnym pomysłem na prezent. Link w opisie pod filmem lub po prostu wpisz enimo.net. To wszystko, dzięki i do usłyszenia.